Nazywam się Klaudia Kaniewska. Od dziecka chorowałam na rzadką chorobę nowotworową. Kiedy miałam 16 lat, usłyszałam diagnozę, która brzmiała jak wyrok. Amputacja nogi na poziomie 1/3 uda albo śmierć. Świat mi się wtedy załamał. Dzięki Fundacji Księdza Orione Czyńmy Dobro, darczyńcom oraz środkom z 1% podatku otrzymałam protezę nogi, która umożliwia mi w miarę normalne funkcjonowanie. Ukończyłam studia, pracuję i pomagam innym osobom po amputacjach, co zawsze było moim marzeniem. Proteza sprawdza się, ale nadal potrzebuję stałej rehabilitacji i cyklicznej wymiany leja protezowego. 1% to konkretna pomoc dla osób potrzebujących, czego sama doświadczyłam.
Dobro mnoży się przez dzielenie. Twój 1% podatku sprawia, że możemy realizować działalność statutową w wielu obszarach. Przekazując 1% naszej fundacji, dajesz nadzieję chorym, niepełnosprawnym, dziełom i parafiom oriońskim oraz ubogim dzieciom z krajów misyjnych. Czyń dobro razem z nami. Twój 1% to 100% dobra. Dziękujemy.